Nowy rok 2022 i nowe postanowienia to najlepszy czas na rozpoczęcie edukacji finansowej. Jeśli jesteś w tym miejscu, to gratuluję Ci, już rozpocząłeś tą przygodę. Jedyne, czego potrzebujesz, to wiedza i praktyka. Wszystko znajdziesz tu, w tym miejscu, na naszym kanale. Dzisiaj zabieram Cię w świat finansów. Odświeżymy sobie pamięć z kilku podstawowych rzeczy, które mają Wam właśnie pomóc w zbudowaniu niezależności finansowej. Pokażę Wam podstawy, jak zagnać Wasze oszczędności do pracy, również jak zmienić nastawienie do inwestowania i co możecie tym zyskać. Co powinno znajdować się w Waszych portfelach i dlaczego jest to takie ważne, w jakie aktywa możecie inwestować i jakie Wam dają korzyści. I na samym końcu nie może zabraknąć omówienia rynku akcji, a dzieje się tam naprawdę wiele, o czym za chwilę się przekonacie. Gotowi do zmiany? Jeśli tak, to zaczynamy! Witajcie na kanale Świadome Inwestowanie. Ja jestem Marcin i zapraszam Was serdecznie do obejrzenia tego odcinka. Zanim przejdziemy do tematu, jeszcze na początku krótkie ogłoszenie dla tych nowych widzów. Jeśli Wam się podobają nasze filmy, zachęcam Was serdecznie do polubienia tego kanału i kliknięcia dzwoneczek, dzięki czemu YouTube będzie Wam przypominał na bieżąco o nowych odcinkach, tak żebyście nie przegapili żadnego filmu, który dla Was tworzę na tym kanale. Również zapraszam Was do odwiedzin naszych profili, jak tutaj obecny na Facebooku, Instagramie, Twitterze, gdzie już zacząłem dla Was budować osobną serię tutaj informacji, które nie będą zamieszczane na innych profilach, jak choćby tutaj ta analiza, o której mówiłem w obecnym tygodniu, czy też oczywiście YouTubie, gdzie nagrywam dla Was na bieżąco wszelkie filmy. Tutaj możecie zobaczyć, to jest ten kanał, wszystko na bieżąco.
Tak żebyście byli na bieżąco z informacjami ze świata oraz analizami, które pomogą Wam podejmować decyzje inwestycyjne. Oczywiście dodam tylko informację, że każda z przedstawionych tutaj prezentacji nie jest poradą inwestycyjną, a jedynie wyrazem mojej subiektywnej opinii. Ty i tylko Ty dokonuj więc proszę własnej analizy i weryfikacji. Jeśli to akceptujesz i tylko to akceptujesz, zapraszam Cię serdecznie już do obejrzenia tego odcinka. Zacznijmy od najważniejszego tematu dla większości z Was, czyli jak zagnać swoje oszczędności do pracy. Zacznę od początku, czyli od zmiany przyzwyczajeń. Dla większości z nas na pewno każdy ma takie przyzwyczajenia i myśli, że przecież my tak naprawdę zarabiamy po to, żeby wydawać. I z tym, drodzy Państwo, nie będę się kłócił, bo każdy z nas ma inną sytuację materialną. Jeden ma mniej wydatków, drugi ma ich więcej. Chodzi o to, żeby stopniowo, krok po kroku, tak jak tutaj widzicie choćby na tym obrazku, zacząć budować swoje oszczędności i zmieniać tutaj właśnie przyzwyczajenia, tak? Przyzwyczajenia te, które sprawiają, że większość rzeczy konsumujecie, a tak naprawdę czasu tych środków na te oszczędności jest bardzo niewiele. Jak możecie to zmienić? No w bardzo prosty sposób. W momencie, gdy dostajecie pieniądze z wypłaty, 10% tej kwoty momentalnie może być właśnie przesyłane na konto inwestycyjne, jakieś konto, które będzie po prostu Wam dawało profity w następnym czasie. Dzięki czemu nie macie tej trudności, że w momencie, gdy przychodzi wypłata, pojawia się pokusa na wydanie tego na inne rzeczy, jakieś, nie wiem, ulubione, które zawsze myśleliście i które tak naprawdę w ostatecznym rozliczeniu okazuje się, że no nie były Wam potrzebne, ale kupiliście, no bo myśleliście, że to zmieni, nie wiem, wasze życie, czy w ogóle spowoduje, że będziecie szczęśliwsi z tego powodu. Część z Was na pewno zapyta, a co mi da coś takiego, takie kreowanie właśnie 10% tej kwoty na konto oszczędnościowe czy inwestycyjne? No, odpowiedź jest bardzo prosta. Da Wam spokój i długoterminowe zyski, które będziecie mogli przeznaczać na realizację swoich marzeń, swoich upodobań, tego co zawsze chcieliście zrealizować, będziecie mieli w końcu te środki w późniejszym czasie na realizację tego, albo marzeń swoich bliskich, czy też dzieci, czy też kogoś z rodziny. Także zawsze będziecie mieli ten budżet, którym w razie czego, jeśli będą jakieś nagłe sytuacje, będziecie mogli właśnie sięgnąć po te środki, które do tego czasu będą pracowały dla Was.
Następnie, gdy już macie jakieś podstawy wiedzy, jak zacząć, przejdę do kolejnego etapu, czyli w co warto zainwestować. I tutaj będzie popularna odpowiedź, czyli to zależy. To zależy przede wszystkim, jaki macie apetyt, czy też tolerancję na ryzyko. I na pewno część z Was będzie dysponowała do inwestycji kwotą X, druga kwotą Y. Także na pewno, co mogę powiedzieć, nie inwestowałbym całej kwoty w jedno aktywo typu na przykład rynek kryptowalut. Warto, żeby ten portfel, który będziecie tworzyli, był zdywersyfikowany odpowiednio, tak żeby część tego portfela również stanowiła gotówka. Gotówka, która przez większość inwestorów jest tak pomijana i stanowi marginalny procent w portfelu, jest bardzo ważna, bo w momencie, gdy są korekty, gdy jest strach, panika na rynku, no to w myśl tego, gdy inni się boją, ty możesz zacząć kupować po prostu, tak? Bo te aktywa są tańsze, czyli jeśli wy idziecie do supermarketu, szukacie dla siebie okazji, a właśnie jeśli chodzi o rynek akcji, często jest to w drugą stronę, czy też kryptowalut. Ludzie kupują, gdy już jesteśmy na górce, a gdy spadamy, jest strach i ludzie mówią, że rynki już opadają, nie warto inwestować. A ci, co mają wiedzę, inwestorzy, smart money tak zwany, oni wiedzą, że w tym momencie to jest najlepszy czas do zakupów. Ale wracając już do tematu, również ważne, żeby mieć takie aktywa jak safe haven, ja na to mówię, to są aktywa typu właśnie, które widzicie przed sobą, to jest dolar, który jest walutą rezerwową. Oczywiście na to musicie uważać, bo w najbliższym czasie te wahania na dolarze, bo jak wiecie bądź nie, ten kurs bardzo zwyżkował, więc możemy mieć znaczne korekty w najbliższym czasie, tak, ale jeśli chodzi o tą walutę, macie tą pewność, że to jest waluta rezerwowa i to nie jest waluta, która gdzieś tam upadnie, czy będzie miała jakieś większe problemy w przyszłości. Też również, drodzy Państwo, frank szwajcarski, to jest bardzo też waluta ceniona, tak zwana safe haven, czy też, drodzy Państwo, zobaczcie może tutaj też również złoto, to też jest safe haven, co chroni nas przed tą zmiennością na rynkach. Także ważne, żebyście mieli takie aktywa, które będą przed tą zmiennością właśnie ten wasz portfel chronili, co właśnie pomoże Wam, że te osunięcia na tym portfelu nie będą tak drastyczne, nie będzie działała psychika, nie będziecie się wyprzedawali w momencie spadków. Jeśli chodzi o portfel, również Odnośnie portfeli będę tworzył dla Was specjalną serię, gdzie będziecie mieli do dyspozycji różne rodzaje portfeli. Będę tworzył specjalne raporty, które będą na bieżąco aktualizowane do każdego z tych rodzajów portfeli i specjalne poradniki. Ta seria będzie już za jakiś czas tworzona specjalnie dla Was, żebyście mieli jak najwięcej wiedzy w jak najmniejszym tutaj obszarze. Także specjalne premium takie rzeczy będę dla Was tworzył, tak żeby dać Wam jeszcze więcej tej wartości. I oczywiście każdy będzie mógł dopasować do siebie właśnie ten portfel i czy ktoś będzie miał zasobniejszy portfel, kapitał, od którego zaczyna, czy też mniejszego, też nie jest żaden problem, bo ja również uważam, że nawet drobnym kapitałem warto, żeby zacząć inwestować i tutaj w tym momencie na tym rynku kapitałowym poruszać się. No i na koniec tego tematu chciałbym Wam opowiedzieć, jak zbudować swoją niezależność finansową, czyli jedna z najważniejszych rzeczy. W jaki sposób będą pracowały Wasze inwestycje, jest na to kilka sposobów. Po pierwsze, w zależności od tego, w jakie aktywo dobierzemy do naszego portfela, w przypadku akcji będą to dywidendy choćby, czyli po prostu spółka raz w roku czy raz na kwartał dzieli się swoimi zyskami z akcjonariuszami i dostajemy część po prostu kwoty tych właśnie wypłacanej w postaci dywidendy, czyli po prostu dzieli się właśnie tymi zyskami z nami spółka wypracowanymi w poprzednim roku. Także to jest pierwsza rzecz, którą możemy czerpać, jeśli chodzi tutaj o rynek akcji. Drugą rzeczą jest oczywiście zyski w postaci właśnie granie na dłuższe pozycje bądź po prostu spadki. I też możemy za pomocą tego właśnie zyskiwać, że gdy nasza pozycja rośnie, kupujemy tanie aktywo, bo są spadki, no to w późniejszym czasie inwestycja długoterminowa daje nam właśnie te zyski, bądź krótkie pozycje, gdy widzimy, że jest możliwość właśnie na tym zarobienia. Przejdźmy dalej do rynku kryptowalut. Jeśli chodzi tutaj o ten rynek, opowiem tylko o dwóch metodach, oczywiście najłatwiejszych, jeśli chodzi o czerpanie zysków. Czyli zyski ze sprzedaży kryptowalut. Jak dobrze wiecie, no ten rynek charakteryzuje się dość dużą zmiennością, czyli tutaj góra, dół, czyli reasumując, tam zyski rzędu 50-100%, no jak najbardziej do zrobienia. Wiecie dobrze, że takie zyski często właśnie na rynku akcji są nieosiągalne. To jest pierwsza z rzeczy, jeśli chodzi o generowanie możliwości o rynek kryptowalut. Drugą rzeczą jest właśnie generowanie zysków za pomocą lokat różnych.
Na różnych platformach inwestycyjnych, tych najpopularniejszych jak choćby Binance czy Crypto.com, macie po prostu specjalne lokaty tutaj, które pozwalają pomnażać kapitał. Są to zyski często 6, 8, 5 czy też 12 nawet osiągają procent. I możecie za pomocą tego po prostu swoje ulubione kryptowaluty stejkować, czyli po prostu korzystać po prostu z lokat, które są przygotowane na takich platformach inwestycyjnych. Co nie jest oczywiście niczym dużym, bo jak w przyszłości przekonacie się, również na tym rynku są inne metody inwestowania, które również dają duże zwroty w późniejszym czasie. Jeśli chodzi o tutaj możliwości inwestowania, to na koniec jeszcze powiem krótką informację. No, nie mogę nie wspomnieć tutaj o metalach szlachetnych. Tutaj mamy najprostszą sprawę, bo najważniejsza rzecz, która dotyczy właśnie tych metali, to jest przechowywanie wartości pieniądza, czyli najprościej mówiąc, kupujemy złoto fizyczne i trzymamy je około 20-25 lat. Jest to długoterminowa inwestycja. Chroni nas tutaj przed podejmowaniem szybkich, często złych decyzji, jak to bywa na przykład na rynku akcji czy też kryptowalut, bo nie mamy do czynienia z FOMO, które jest obecne, czyli tym, że albo kupiłem coś za późno, okazja, albo po prostu sprzedaję, bo jest panika, bo faktycznie mogę jeszcze więcej stracić. Tu mamy lokatę, która jest długoterminowa, która zabezpiecza nasze zyski, która pomaga nam i chroni nas przed zmiennością na rynku, bo czy wiecie o tym, czy nie, to właśnie złoto chroni nas przed tymi zagrożeniami, które bywają, jak choćby wojna, jakieś inne rzeczy, które wpływają na tąpnięcie rynków, co mamy oczywiście choćby przykład w chwili obecnej, tak? Najprościej mówiąc. I to chroni właśnie nasz kapitał i powoduje, że ta wartość jest tutaj przechowywana w dłuższym czasie. I jak wiecie, również chroni przed inflacją. Inflacją, która niszczy wszystkie waluty. Jak wiecie bądź nie, jest przygotowywany program, który ma właśnie pomóc obywatelom. Tak naprawdę to nie będzie pomoc, tylko będzie to świetny przykład, sposób do jeszcze większego inwigilowania obywateli, ponieważ gotówka i wszystkie transakcje gotówkowe, no ich już nie będzie, więc będzie możliwość sprawdzenia wszystkich transakcji i zweryfikowania tego. Jeśli w to nie wierzycie, zobaczcie sami, jeśli nie wierzycie, że powstają takie właśnie w tym momencie cyfrowe waluty, no to zobaczcie sami ten artykuł odnośnie PKO BP, który tutaj w Urzędzie Patentowym stworzył już PL Coina. Także zobaczcie, że już nawet Polska pracuje nad własną kryptowalutą. To nie jest kryptowaluta, tylko CBDC, czyli cyfrowa waluta, która ma w przyszłości właśnie zastąpić właśnie papierowego pieniądza, który traci na wartości, niedługo będzie bardzo mało wart. Także jak widzicie, to już wszystko postępuje, kwestia czasu, kiedy będziemy mieli to rozwiązanie. I tutaj właśnie macie ten przykład tego, jak wygląda ta sytuacja. Także można sobie odpowiedzieć na pytanie, która z podanych inwestycji dla Was będzie najbardziej korzystna, to już musicie Wy znaleźć tą drogę i to rozwiązanie.